Okres przygotowawczy oceniamy bardzo pozytywnie. Cieszymy się z tego, że ominęły nas kontuzje oraz mniejsze urazy. Jeśli chodzi o jakość gry, wiadomo, że nie wszystko funkcjonowało tak, jakbyśmy sobie tego życzyli, natomiast w mikrocyklach staraliśmy się cały czas dbać o to, żeby poprawiać te elementy. Cieszymy się z tego, że bardzo wiele rzeczy zawodnicy pamiętali i bardziej będzie to ewolucja niż rewolucja, jeśli chodzi o nasz model gry. Mam nadzieję, że z dobrej strony będziemy się pokazywali w trakcie nowych rozgrywek trzecioligowych, w szczególności jeśli chodzi o jakość gry, że tutaj będziemy mogli dalej dbać o to i wyglądać tak jak na boiskach czwartoligowych. Adaptacja przebiegała bardzo dobrze. Z Konrada Rudnickiego mogliśmy skorzystać już od pierwszego treningu i to widać w funkcjonowaniu jego w zespole. Bardzo cieszymy się ze wszystkich wzmocnień. Dołączyło do nas w trakcie okresu przygotowawczego trzech zawodników: Konrad Rudnicki, Joachim Majchrzak, Filip Arak oraz dwóch młodych zawodników z drugiego zespołu, czyli Szymon Jonasz i Kacper Pustoła. Miejmy nadzieję, że w szczególności ta pierwsza trójka mocno pomoże nam w tym, żebyśmy funkcjonowali na boiskach jak najlepiej. Natomiast dwóch młodych zawodników z akademii ma troszeczkę więcej czasu, żeby się wdrażać i dbać o swój rozwój, tak jak my byśmy sobie tego życzyli. Cel Wiktorii jest taki sam jak w poprzednim roku, wygrywać każde kolejne spotkanie. Natomiast znów będę się powtarzał, nie wynik sam w sobie, ale ważne, jak ten wynik będziemy osiągać i na tym się będziemy mocno koncentrować, żeby właśnie ta jakość gry była na odpowiednim poziomie, żeby rozwój zawodników, a przy tym zespołu szedł w dobrym kierunku. Tutaj będę mówił tylko za swój zespół. Chcemy widzieć Wiktorię walczącą od pierwszej do ostatniej minuty, narzucającą swój styl gry, w szczególności w posiadaniu piłki. Natomiast tutaj również będziemy dbali o to, żeby w tej fazie obrony również funkcjonować jak najlepiej, bo zdajemy sobie sprawę, że te rozgrywki trzecioligowe pod tym względem będą od nas zdecydowanie bardziej wymagające niż rozgrywki czwartoligowe.